Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Siedź z dziewczyną jeszcze czulej. I teraz państwo, uwaga! Hej! Hej, sokoły! Omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku. Twe oczy zielone, co? Oszalałem.
Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Dobra, zostańcie. Wielkie brawa Dominice, dziękujemy. Jeszcze do nas powróci dzisiaj.
Zachęcamy, żebyście e, zachęcali swoich znajomych, rodziny i tutaj się spotkali, bo przygotowaliśmy, tak jak widzicie, dużo, dużo atrakcji, e, ponieważ dzisiaj świętujemy, świętujemy dębskie święto, tak?
Rozpoczynamy świętowanie tak naprawdę. Rozpoczęliśmy wczoraj turniej FIFA, kino plenerowe, a dzisiaj zaczynamy świętować muzycznie i rozrywkowo. Także sobota, dzień spokojny, rodzinny, można pośpiewać razem z nami. Będziecie mogli moich piosenek posłuchać. Będzie fantastyczny Wodzilej, na zakończenie będzie Marek Piskalski, a jutro, drodzy Państwo, atrakcje, których nie możecie przeoczyć. Także ja proponuję sobie budzik nastawić na godzinę dziesiątą, zjeść śniadanie i od razu później do nas przyjechać, bo macie food trucki, są karuzele, są dmuchańce i tutaj warto z dzieciakami spędzić czas, ale po południu, Ania, to się będzie działo, opowiedz. Aj!
Dużo się jeszcze dzisiaj przed nami.
To sporo.
E, Słuchajcie, zamysł tego jest taki, że e, cenimy tutaj każdy wkład. E, Współpracujemy z wieloma osobami, żeby ta impreza powstała. I te dwa dni są bardzo takim pomysłem fajnym, rezerwowym, gdy jest niepogoda. E, Tutaj, proszę Państwa, wszyscy futraki musieli przygotować jedzenie, także zjedzcie to jedzenie, bo oni tego nie mogą zabrać.
No tutaj musimy od razu, Aniu, powiedzieć, że jest razem z nami Adam Bereda, który sprowadził te food trucki.
Tak.
Posłuchajcie, drodzy kochani przyjaciele, Jest bardzo ciężko food trucki zaprosić na święto gminy czy święto miasta, a nam się udało po rocznej przerwie. Naprawdę dziękujemy, że przyjechaliście do nas.
Tak. Są karuzele. Karuzele się już wczoraj rozkładały, miały trudności, e, najpierw w jednym miejscu, potem musieliśmy się przesuwać w drugie miejsce, więc walczyliśmy o to, żeby było wam przyjemnie, miło e, i, i cóż, udało się. Pogoda nam dopisuje, my wierzymy, że, że jutro równie dobrze będzie.
Nie byli to ptaszkowie, nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi tyś moja, drugi mówi ja, drugi mówi ja, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemużeś ty tak smutna? O czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. Idzie tłum i depcze wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo jak, kiedy łuna ziemi bije tak, jak gdyby chciała zalać świat, gdyby chciała zalać świat. Nie wiem, czy byłaś szczęśliwa, czy pamiętasz znów tego, co się stało w parku panem zoo. Pamięcią do naszych wspólnych dni. Czy nie może wrócić czas, tak wspaniale byłoby? Biegnąc beztrosko przed siebie, me oczy szukały ciebie. Uśmiech na twej ślicznej twarzy tak wiele dla mnie znaczył. Teraz rozterki, problemy kiedyś nie było ich. Powiedz, jak mogę wrócić do tych pięknych chwil. Czy warto, czy nie warto, czy ktoś o tym wie? Czy ja wiem na pewno, a czy może śnie?
Może to nie miłość, no a może tak. Wcale nie jest blisko do więziennych krat. Widzę teraz, że cała świata mądrość nie przydaje się. Uchodzi i ja nie wiem, czy czeka na mnie niebo, czy płynące łzy. Warto czy nie warto, czy ktoś o tym wie? Czy ja wiem na pewno, a czy może śnie? Może to nie miłość, no a może tak.
Dębe Wielkiego dla Radia B B C, Johnny w Kroku Feller. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. When seems to find the happiness I see. When we out together dancing, out together dancing, out together dancing, cheek to cheek.
Ciekawą historię. Do pani lekkich obyczajów, zwanej potocznie kurtyzaną, przychodzi bogaty pan z wyższych sfer, zwany potocznie klientem. I tu w zasadzie historia by się mogła zakończyć, no nie? Ale okazuje się, ale tak nie jest, bo okazuje się, że ten nasz pan, ten klient jest samotny, nieszczęśliwie zakochany i on nie przychodzi do tej pani w tym celu, w jakim wy myślicie, że on do tej pani przychodzi. On potrzebuje platonicznego pocieszenia. Ona początkowo, ona jest bardzo zdziwiona, że ktoś taki jak on przychodzi do kogoś takiego jak ona. To właśnie pan Milord, mój Boże, co za gość, skąd pan się tutaj wziął, czy pan tu zgubił coś? Potem już jest tylko gorzej. Skromniutko, od, na własną miarkę. Zmajstrujmy coś chociażby jarkę, mamusiu. Róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie. Może to coś da. Pamiętajcie, żeby w życiu robić swoje, nie oglądać się na innych. Róbmy swoje. God bless America, yeah!
Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, liści kolorami odmierzam czas, nie używając dat. Czekanie na niespodziewane, stracony czas, rozpamiętywanie, odmierzam czas, nie używając dat. Więc oczy łzy nie rozpaczaj, dziś nawet małe dziecko wie, pogoda jest dla bogaczy, dla niebogatych są prognozy złe. Więc oczy łzy nie rozpaczaj, dziś nawet małe dziecko wie, pogoda jest dla bogaczy, dla niebogatych są prognozy złe, raczej złe. Już ci wybaczyłem moją rozpacz, rozpacz tamtych lat. Moje zagubienie w naszym domu, gdy bez ciebie gasł. Nie chcę już pamiętać drogi, którą długo szedłem sam, zanim odnalazłem w sobie spokój i zgubiłem żal. Nie
Łaskawy nie idź gest, satysfakcję z własnych dzieł będzie święto dnia. Drodzy Państwo, czy a propos zrób to sam, mogę poprosić Was o odrobinę pomocy? O właśnie. Wiadomo, że jak sami sobie nie pomożemy, to naprawdę nikt nam nie pomoże. A tak przyjemnie.
Swym talentom szansę daj, z nieba nic nie spadnie jak nam. Chcesz coś mieć, zrób sam.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.